No widzowie, na dzisiejszym odcinku będziemy robić, no będziemy robić, będę wam pokazywał, co dzisiaj, jakie były mecze. No i w, wczoraj, bo to są tak o dwudziestej trzeciej, o dwudziestej pierwszej, o dwudziestej, tak. Te mecze to muszę wam pokazać. No nie muszę, ale chcę wam pokazać terminarz. No tutaj był jeden jeden z Evertonu, mogłem być pierwszy, ale niestety nie wykorzystałem szansy. Teraz Athletic Bilbao. Ja w ogóle czekam, aż wygram coś. Na razie ćwierćfinał, no. A tutaj to jak pokonałem yy, hat-trick, jak się nie mylę, Nico Williamsa. Terminarz po cztery zero, tak. Majorka rozwalona. No jak widzicie, Nico Williams, Nico Williams, Nico Williams. A dla mnie mi tutaj nie pasował Wils, ale daję mu szansę. Cracovia, no, awansowały do pucharu, do jednej ósmej pucharu, bo wygrałem jeden zero, ale jeden zero Śląsk Wrocław pokonany. Fajnie. Runda wstęp. A. Yy, gdzie jest mój mecz? Hmm. Korona Kielce, ja nie mogę. Yy, no, ka Kali... Co? Kalman. Kalman. No ma nieważne, nie umiem tego czytać. Ale o. O! Ten Śliwa. Silva. Nie Śliwa, co ja mówię? Dzisiaj to ja nie wiem. Wyślała jedenasta. No. Hmm. A co, ja treningu nie zrobiłem? Nie. A, dobra, nieważne. Muszę być kogoś kupić. Zbieram na... Już wam widzowie mówię, na tego, na pomocnika. Na jakiegoś młodego, co ma duży talent. I ale na razie nikogo nie chcę sprzedać tego. Jakiegoś dobrego. O, obrońca. Leon. Ale on jest starszy trochę. Ja jestem młodszych, żeby byli potęgą. sto jeden overo, aha. No fajnie. Liverpool F C. Jak wam się w ogóle podoba? Jakie takie nagry... O, oferta specjal. Nie.
Dobra, yy, lista transferowa. No, no jest, mogę kupić Harry'ego Kane'a. No, wiecie jak to jest. No. Klątwa, no. Każdy chyba wie. Hmm. Simons? Pedri, ja nie. Ale Olmo. Nie, nie kupię. Bellingham, Belli. Nie mam. Nie mam czasu na niego. Ale na Araujo. Hmm. Alaba jest taki. Ja myślę, że on ma trzydzieści pięć lat. Nieważne. A ma no i potęga. Dobra. Mm. Tabela, tabela, tabela. No, każdy może być. Jedna przegrana. Ole przewaga. dziewięć punktów. To, to tak nie przewaga wielka. Fulham. A Fulham musi nadrobić. Ale tu... Aha, Luton. Tam, no fajnie. No fajnie, nie no. Nie, nie, tutaj. Muszę go zwolnić. Tutaj ma jakie? Trzy. A C L, dobra, nieważne. Trzy, czwarte. Oj, B. Przynajmniej Son. Kulusevski, no, no, no. Nie mają gwiazd. Romero. Lukaku. Nie no, dobra. Y... Arsenal, Arsenal. Ja pokonałem Chelsea. No i mi nic na nie dało. Jamala oni mają. Nie, dobra. Kupuję Jamala. Za trzydzieści jeden. A, a to szkoda. Kunde. N'Golo, Golo, Kunde. Nie, N'Golo, nieważne. Yy, dobra. Jak wam się podobają filmy, zostawcie lajka, suba. Wczoraj była taka wichura. Nie wichura, tylko taki wiatr. No myślę, że to będzie koniec, ale przeżyło wszystko. No. Dwie, no. Wirus. Dobry.
Tabela, tabela, tabela. Chyba. Yy, wezmę wyjściu jedenastkę. Bramki. Hmm, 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 hmm. Dobra. Ja muszę też wygrać. Bo to na razie to ćwierćfinał jest. No moim największym osiągnięciem na Euro Polską to w ogóle hit. Jak ja mam z Polską? Za i tak daleko. Ja Polska oczywiście była ostatnia, ale zremisowała ze Francją. No, w sumie wam mogę pokazać. Po, co ja mówię? Pokazać wam. To yy, trofea chyba? No. A, nie można. Aha, fajnie. A, no to nie to. Yy, twoje osiągnięcie. Nie, ja chcę to. A, nie można. Z kim koniec sezonu? Z kim ja tu? A z Szwajcarią chyba. Nie wiem. Mm. Nie wiem, ale... Ojej, oj, Legia, Legia, lista menadżerów. No, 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 to daj. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, Haaland. Haaland się odpolił. Asyst. Haaland. Erling Haaland. No tutaj bym chciał. Stal Mielec. Fajnie. Widzowie, dobijamy dwadzieścia subów, bo ja czekam, bo na razie mam pięć. A ja chcę, żeby te wyświetlenia, to wy tylko oglądacie, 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 a nie zostawiacie lajka. To co to ma być? Ja nie będę tak nagrywał. No bo wy tylko są wyświetlenia. Ani lajki, ani suby. A może będzie piosenka na tym kanale, ale nie wiem. Wątpię, ale może. Jak będzie dwadzieścia? Hmm. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Chociaż może domyślam. Dobra, yy, myślę, że tu Jan Oblak, nieważne. No, Jan Oblak. Warta po prostu, no jest. Oj, warto, oj, warto. Co z siebie będzie, co? Co? Nieważne.
Mm, przegrała w drugiej, w pierwszej lidze Warta z kimś dwa jeden, jak się nie mylę. Tak, nie mylę się. Więc tragedia Warta. No, to Polska Ekstraklasa. W sumie Polska Liga, o. To lepiej. No, dziękuję. O, fajne tutaj są te. No ja muszę sobie pozbierać. Na razie zbieram na sto procent. No to, to ten, ten, ten. No. Hmm. Szkoda, że tutaj nie ma tych juniorów, że można szkółka juniorów i tak dalej, polajdować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Widzowie, dziękuję za oglądanie. Jak filmik się wam podobał, to zostawcie lajka i suba. No to co, do następnego.